W głębi stuwiekowego lasu lubi się bawić chłopiec o imieniu Krzyś. Razem z przyjaciółmi przeżył wiele niezapomnianych przygód. Pewnego zimowego dnia, gdy w stuwiekowym lesie spadł pierwszy śnieg, tygrys i maleństwo wyruszyli na własną przygodę.
Na pewno umiesz łazić po drzewach, tygrysie?
Po drzewach? <laughs> To tygrysy robią najlepiej, tylko że one nie łażą, ale się fikują. Chodźmy, pokażę ci. <laughs> O mało z książki nie wyfiknąłem. <laughs> Kiedy to drzewo zdążyło tak urosnąć? O, ej, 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 co ty wyprawiasz?
Tygrys najbardziej lubi fikanie, a ja najbardziej lubię huśtanie. Co ci jest, tygrysie?
Mam zawroty głowy od tylu widoków.
Wkrótce o kłopocie tygrysa dowiedział się Krzyś i inni mieszkańcy stuwiekowego lasu.
Cześć, Kubusiu. Co się stało?
Tygrys i maleństwo są tam.
Chodźcie tu wszyscy. Niech każdy trzyma za róg. Skacz, maleństwo, skacz!
Tylko spadaj wolno, kochanie.
Whee!
Och, co za szczęście.
<laughs> Ale było fajnie! A teraz ty!
Co? <laughs> Tygrysy fikają, nie skaczą.
To zsuń się po pniu.
Tygrysy nie mogą się zsuwać, bo, bo, bo ogony wchodzą im w drogę.
Tak, tygrysie, tym razem naprawdę wfiknąłeś w kłopoty.
Zaraz, a kto to?
Narrator.
Błagam cię na wszystko, znarratoruj mnie na dół.
Proszę bardzo, trzymaj się.
U, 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 u.
Możesz się puścić, tygrysie. Jesteś całkiem bezpieczny. A nie mówiłem? Wracamy do pionu.
U, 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 u. A, kochana twarda ziemia.
Tak oto tygrys dowiedział się, że wspinaczka nie jest tym, co tygrysy robią najlepiej.